Dzień dobry, kłania się Maciej Jabłoński, prezenter telewizyjny, lektor, trener emisji głosu i wystąpień publicznych. Dziś, tak jak zawsze zresztą, chciałbym podzielić się z Wami swoją wiedzą, doświadczeniem, ale i spostrzeżeniami związanymi z pewnym bardzo ważnym, interesującym zagadnieniem, o którym mówiło mi wiele osób i o który prosiło mnie wiele osób. Jak skutecznie prezentować się w sieci. I z góry wyjaśniam. Oczywiście nie będziemy mówili o wszystkich aktywnościach w sieci i też nie czuję się kompetentny, żeby na przykład udzielać rad, szczególnie młodym ludziom, jak nagrywać filmy w social mediach. Ale chodzi mi tutaj o pewien wycinek działalności w sieci, jaką jest działalność na żywo. Czyli na przykład prowadzenie spotkań, prezentacje PowerPoint, prowadzenie lekcji, wykładów, szkoleń, warsztatów, czyli generalnie taka działalność w sieci, taka działalność online, która jest działalnością na żywo. Czyli dokładnie tak jak wystąpienia publiczne. Moglibyśmy to zresztą nazwać wystąpienia publiczne w sieci albo autoprezentacja w sieci. I tutaj jest szerokie pole do omówienia. I tutaj też, jak wiele osób pewnie się przekonało, takie wystąpienie przed publicznością, którą ma się przed oczami, z którą jest taki naprawdę żywy kontakt, jest czymś zupełnie innym niż mówienie poprzez łącza internetowe. A zatem proponuję, abyśmy rozpoczęli taki krótki poradnik i poruszyli sobie kilka elementów, jak skutecznie autoprezentować się online. Zerknijmy sobie jeszcze najpierw na tę grafikę. To jest przypomnienie teorii Alberta Mehrabiana dotyczącej skuteczności przekazu. Tej teorii poświęciłem jeden z poprzednich filmów i nie będziemy jej szczegółowo omawiać, ale pamiętamy, że 55% zależy od sfery niewerbalnej, 38% od werbalnej, a tylko 7% od treści. I tutaj szybko jednak dopowiem, szczególnie tym, którzy z Albertem Mehrabianem i z jego słynną teorią się nie zetknęli, że to nie jest tak, iż to, co mówimy, będzie tylko w 7% zrozumiane i zapamiętane. Nie. Tutaj chodzi o to, że jeżeli w obrębie tych trzech sfer, niewerbalnej, werbalnej i tego, co mówimy, jest jakieś zaburzenie, jakaś aberracja, że coś nie gra, coś zgrzyta, coś przeszkadza odbiorcy, słuchaczowi, no to właśnie te 7% będzie niestety mniej więcej 7% zapamiętane, zaakceptowane, zrozumiane, dlatego że gdzieś będzie odciągnięcie uwagi, odciągnięcie myśli słuchaczy. Krótko mówiąc, coś będzie nie pasowało. Natomiast teraz już przechodząc do sieci, do autoprezentacji online. Dlaczego wróciłem do teorii Alberta Mehrabiana? Dlatego, że wychodząc od niej, jak się prezentujemy w sieci, jak się prezentujemy na żywo, to te proporcje 55, 38, 7 są zaburzone. Wciąż ważne, ale już nie są takie liczbowo. Dlaczego? Za chwilę o tym powiem więcej, natomiast chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę, że praca w sieci, czyli mówienie do ludzi na żywo poprzez kamerę internetową, jest podobne trochę do pracy prezentera telewizyjnego. Czyli krótko mówiąc, mówienie w sieci jest trudniejsze, chociaż niektórzy boją się kontaktu z odbiorcami, są socjofobami na przykład, albo mają jakiś taki rys, wolą generalnie nie spotykać się i im taka praca w sieci, szczególnie że pandemia pokazała, iż możemy naprawdę dużo rzeczy załatwiać za pośrednictwem łączy internetowych i kamerek, bardziej odpowiada, to jednak jest też trudniejsza. Dlaczego? Dlatego, że jak prezenter telewizyjny prowadzi program i patrzy w kamerę, no to nie wie tak naprawdę, kto go ogląda, prawda? I ile osób go ogląda. On musi z góry założyć, że jest jakaś grupa, do której mówi. Oczywiście, jeżeli prowadzi program, który ma niewiarygodnie wysoką oglądalność i to jest oglądalność idąca w miliony, no to ma świadomość powagi sytuacji, a jeżeli prowadzi program niszowy, to zdaje sobie sprawę, że te oglądalności są dużo mniejsze. Natomiast tak czy siak musi to być przekaz bezpośredni i nie można się zastanawiać, czy mnie ogląda 5 osób, czy 50 tysięcy. W sieci jest trochę trudniej, bo jeżeli prowadzimy na przykład jakieś spotkanie albo prowadzimy warsztaty i nawet wiemy, ile osób bierze udział w tych warsztatach, to przeszkadza nam jedno. I chyba każdy, kto pracował w ten sposób lub pracuje w ten sposób, się z tym zetknął. Że na przykład kamerki są wyłączone, że wyłączone są mikrofony, prawda? Że bardzo niewiele osób tak naprawdę pokazuje się z drugiej strony. No i wtedy trudno wykrzesać z siebie entuzjazm i energię, bo ja się zastanawiam, czy te osoby w ogóle mnie słuchają i mnie oglądają. Oczywiście one chcą pozostać incognito, póki im nikt nie każe mieć włączonych kamer, bo bywają takie sytuacje, szczególnie kiedy to są jakieś spotkania na przykład wewnątrzfirmowe, prawda? I szef nakazuje. Ale jeżeli nie ma takiego musu, to najczęściej osoby słuchające odbiorcy wolą pozostać incognito. No i teraz tak, czy tak naprawdę oni mnie słuchają, czy ja nie ględzę, nie mam żadnej informacji zwrotnej. Prezenter telewizyjny tej informacji zwrotnej na żywo mieć nie będzie.
Dopiero potem, kiedy zerknie na oglądalności albo ktoś mu przekaże, że były jakieś telefony, SMS, etc. Natomiast tu jest to straszne i ja to rozumiem, ja to znam, ponieważ ja to też przeżywam i ja współczuję, ale musimy się tutaj trochę poczuć jak prezenterzy telewizyjni. Bez względu na to, że nasi odbiorcy w tych kwadracikach występują tylko jako inicjały albo imiona i nazwiska, jest przekreślona kamera, przekreślony mikrofon, no to musimy sprawić, żeby ten przekaz był bezpośredni. My mówimy do nich. To my mamy dbać o ich komfort, a nie oni o nasz niestety. I tutaj przechodzimy do sprawy, która łączy się z tym, co powiedziałem przed chwilą. Spojrzenie, wzrok. To jest jeden z największych problemów takich osób, które prowadzą działalność na żywo w sieci. Nie patrzenie w kamerę. Takie osoby oczywiście znowu mają trudniej niż prezenterzy telewizyjni. Prezenter telewizyjny wie, że musi patrzeć w obiektyw kamery, dlatego że nie będzie patrzeć w prawo lub w lewo, czyli na jakieś fragmenty scenografii. Oczywiście może popatrzeć w kartki, ale jednak musi mieć ten w cudzysłowie kontakt wzrokowy z odbiorcami. Dlaczego mówię w cudzysłowie? No bo on odbiorców oczywiście nie widzi. Natomiast taki prowadzący spotkanie czy jakieś szkolenie online najczęściej patrzy w ekran swojego laptopa. Oczywiście wszyscy wiemy, mówię też o sobie, bo ja taką działalność również prowadzę, że musimy patrzeć w obiektyw, dlatego że ludzie nas oglądają, słuchają, nawet jeśli nie wiemy, czy rzeczywiście nie poszli sobie do drugiego pokoju, ale jednak musimy do nich mówić. My musimy do nich mówić, oni muszą nas widzieć, że ten przekaz jest bezpośredni do nich. Natomiast zwróćcie uwagę, że często odbywa się to w ten sposób. Dzień dobry, kłania się Maciej Jabłoński, jestem prezenterem telewizyjnym, lektorem, bla, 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 bla. Bardzo się cieszę, że się dzisiaj spotkaliśmy i teraz zanim zaczniemy, ja chciałbym, żebyśmy rozpoczęli to nasze szkolenie od prezentacji, którą tutaj dla Państwa przygotowałem i za chwilę tę prezentację Państwo zobaczą. Ja wiem, że ona jest troszeczkę może skomplikowana, ale ja ją zaraz załaduję. Oczywiście popełniłem tutaj mnóstwo jeszcze innych błędów, które zaraz omówię, ale doskonale wiecie, o co mi chodzi, prawda? I nagle zaczyna się patrzenie w ekran laptopa. Oczywiście trzeba popatrzeć, bo trzeba coś załadować, trzeba udostępnić ekran. No korci też, żeby popatrzeć, kto nas ogląda, prawda? Czy przypadkiem jedna główka potakuje, jak ja mówię, albo przeczy. Natomiast zapominamy o patrzeniu w kamerę, to znaczy w obiektyw kamerki internetowej.
Jeśli te kamerki są małe, no to to jest tym trudniejsze. Prościej mają zapewne ci, którzy mają duże kamery. Teraz ten sprzęt, technologia się bardzo rozwinęła, prawda? Kamery internetowe potrafią być niewiarygodnie drogie i potrafią być niewiarygodnie wysokiej jakości. O 4K to już nie mówię, ale potrafią mieć zoom in, zoom out, wszystko sterowane pilotem, te obiektywy się przesuwają, prawda? Fantastyczne to wszystko jest i to jest na pewno prostsze, ale i tak korci, żeby cały czas patrzeć w ekran laptopa, bo tam jest to moje szkolenie, tam jest ten mój świat, tam są ci ludzie, którzy mnie słuchają, tam jestem też ja, na którego mogę czasem popatrzeć, mogę coś skontrolować, mogę zerknąć, czy przypadkiem na, nie wiem, jakiś fragment scenografii gdzieś nie powinien zostać usunięty albo przesunięty, bo tego wcześniej nie zauważyłem, czyli coś na biurku, na przykład może mikrofon, do którego mówię, za bardzo wchodzi w obiektyw. Krótko mówiąc, jestem przyspawany do ekranu laptopa i zapominam o patrzeniu w kamerę, czyli mówieniu do ludzi. No i teraz porównajmy to do innej sytuacji, bo tego się nie trzeba uczyć. Trzeba o tym pamiętać, trzeba to stosować i potem to wchodzi w nawyk. Na początku jest z tym bardzo niewygodnie, ale w porównaniu. Wyobraźmy sobie, że mamy naszych odbiorców przed sobą i wyobraźmy sobie, że zamiast patrzeć im w oczy, przesuwać wzrok z jednej osoby na drugą, do kogoś się uśmiechnąć, prawda, na kimś oko zawiesić, że my cały czas operujemy wzrokiem na wysokości klatek piersiowych naszych odbiorców albo kolan, prawda, i mówimy właśnie do nóg. Jak by się ci odbiorcy czuli? I co najważniejsze, jaka by była po takim spotkaniu z nami informacja zwrotna? No, odpowiedzi nie trzeba udzielać. Głos. Kolejny element. Głos jest piekielnie ważny. Doskonale wiemy, to jest moja definicja, że głosem można wiele wygrać, ale głosem można też i przegrać, prawda? Wracając do Alberta Mehrabiana, to jest właśnie wyjaśnienie przede wszystkim, po co przypomniałem jego proporcje, że w sieci te 55% sfery niewerbalnej jest dużo mniejsze. To już nie jest ponad połowę, to już nie jest niewiele do połowy, to jest dużo mniej, dlatego że niektóre elementy niewerbalnej komunikacji odpadają. Nie chodzimy, nie ruszamy się. To znaczy, chodzi mi tutaj o przesuwanie się. Na przykład, kiedy coś komuś prezentujemy na rzutniku, z pomocą rzutnika, prezentację PowerPoint, możemy przejść z jednej strony ekranu na drugą. Kiedy teoretycznie jesteśmy statyczni, to jednak robimy krok do przodu, krok do tyłu. Tutaj tego ruchu od bioder w dół nie ma. Rusza się rzecz jasna ciało od bioder w górę, ale gestykulacja, możemy nią sobie pomagać i powinniśmy nią sobie pomagać, ale już nie jest takim ważnym elementem komunikacji, bo tego nie widać. Nie będziemy mówili, mamy tutaj, drodzy Państwo, szereg spraw, bo doskonale wiemy, że będzie to wyglądało śmiesznie. Nie będziemy prezentować, 2 lata temu nasza firma była na takim poziomie, a teraz jest na takim, bo nawet nie będzie widać prawdopodobnie tego znaku graficznego, który wykonaliśmy dłonią, a poza tym on będzie groteskowy. Wzrok. Powiedziałem o patrzeniu w kamerę, ale co przekazujemy tym wzrokiem? Jak pracujemy mimiką? To jest też troszeczkę spłaszczone, dlatego że tego aż tak nie widać. Jest to istotne, no ale już tak nierozpoznawalne przez naszych odbiorców, którzy patrzą na nas po prostu w ekranie monitora. W związku z tym, tym większego znaczenia nabierają nasze walory głosowe. I wracam teraz do przykładu, który pokazałem. Dzień dobry, kłania się Maciej Jabłoński, jestem prezenterem, etc., etc., etc. I tutaj chciałbym, żebyśmy zaczęli sobie, drodzy Państwo, od prezentacji, którą ja za chwilę załaduję. Jeszcze tylko sprawdzę, tak, jeszcze tylko sprawdzę tutaj, tak, teraz zaraz Państwu to udostępnię. I na tym pierwszym slajdzie, który może nie jest zbyt zrozumiały, ale zaraz go sobie, prawda? I nagle zaczynamy mruczeć, nagle zaczynamy mówić do siebie. I nagle barwa staje się mniej ciekawa, no bo jest taka mrucząca. Oczywiście, jeśli ktoś ma piękną, mruczącą barwę, to super, ale naprawdę prowadzenie takiego szkolenia warsztatu w sposób, i teraz sobie popatrzmy, drodzy Państwo, na to wszystko, to nie jest najlepszy sposób. Siada ekspresja, siada emocja, wszystko się spłaszcza, prawda? W związku z tym nie tylko nie nadrabiamy głosem tego, czego nie możemy nadrobić sferą niewerbalną, ale wręcz przeciwnie, zmniejszamy swoje szanse na sukces, dlatego że zaczynamy mówić do siebie, zaczynamy mówić do ekranu, do tego, co widzimy na ekranie laptopa, a nie do ludzi. I zwróćcie uwagę, jak to się niesamowicie wiąże z tym spojrzeniem, bo jak ja bym mówił do kamery i bym się już oswoił z tym, że tam w kamerze są ludzie, że ja nie patrzę tutaj, gdzie oni są, oni są tutaj, to prawdopodobnie nie zapomniałbym o głosie. A jak się chowam do ekranu laptopa, to o głosie zapominam niestety. I nie tylko nie zostaję na tym samym poziomie, na którym byłem, gdy się spotykam z moimi odbiorcami, bez łączy internetowych, tylko tak niemal empirycznie, ale jeszcze, jeszcze bardziej schodzę do podziemia. Prozodia. O prozodii mówię bardzo często. I znowu, być może jest to już nudne, ale tutaj te elementy prozodyczne nabierają właśnie jeszcze większej wagi. I one są oczywiście z głosem związane, bo przypomnijmy. Popatrzmy na prezentację. Tutaj w lewym dolnym rogu widzą Państwo te pierwsze wartości, o których będę mówił. To sobie zobaczymy. I teraz To mruczenie, o którym wspomniałem, ten szemrzący, monotonny głosik. A zatem tak, brakuje wówczas akcentu logicznego. Tak, on nie jest wybity, a więc właściwie nie wiadomo, co jest najważniejsze w zdaniu. Intonacja się spłaszcza. Ambitus głosu jest naprawdę bardzo ściśnięty do średnicy, do minimum po prostu. Nie ma ani górek, ani dołów. Nie ma nic, co by bodźcowało. Tempo. Tempo zostaje na jednym poziomie, czyli jest takie tu, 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 jak koła jednostajnym tempem jadącego pociągu. No i oczywiście, co równie kiepskie, nie ma kropki, nie ma pauzy logicznej, tekst nie jest posegmentowany, nie ma takiego momentu, w którym odbiorcy mogliby w tej właśnie pauzie logicznej po kropce przetrawić to, co do nich powiedziałem do tej pory i być gotowymi na to, co będę mówił dalej. W związku z tym elementy prozodyczne leżą i to są cały czas naczynia połączone, czyli brak kontaktu wzrokowego, zejście do podziemia, czyli do ekranu laptopu, kiedy siada ekspresja i emocja w głosie, a jak siada ekspresja i emocja w głosie, no to siadają też elementy prozodyczne, dlatego że jesteśmy po prostu schowani do naszego ekranu, do naszego monitora. Cały czas mówię o tym i cały czas mówię o tym patrzeniu w monitor, dlatego że wszystko się od tego zaczyna. To znaczy wszystko to, czym sobie nie pomagamy. I teraz pół biedy, może nie pół biedy, odrobinę szansy więcej, gdy prezentacja jest owszem wyświetlona, ale jesteśmy mimo wszystko gdzieś w rogu monitora. Jeżeli nas widać, jeżeli możemy coś wskazać, jeżeli jest jakiś ruch głową, to nasi odbiorcy mają jeszcze jako takie poczucie kontaktu z nami. Ale jak już się nie pojawiamy w kamerze, tylko wyświetlamy takie slajdy prezentacji PowerPoint, czy PDF-y, czy cokolwiek innego na cały ekran i nas nie widać, no to moi drodzy, co? No nie ma żadnej komunikacji niewerbalnej. Te 55% Alberta Mehrabiana, tego już właściwie nie ma. I owszem, wprawdzie sama barwa głosu jest zaliczana do komunikacji niewerbalnej. Ja nie lubię tego mieszać. Tak, no bo sama barwa dźwięku to nie jest rzecz werbalna, to nie jest słowo, prawda? To się nie łączy z werb. Ale ja wolę to jednak zaliczać do sfery werbalnej. W związku z tym tych 55% nie ma, a te 38% to jest 93%.
I warto o tym pamiętać. I na koniec kadr. Oczywiście można powiedzieć, że najważniejsze jest to, co się mówi, i najważniejsze jest to, jak się mówi, a kadr ma znaczenie drugorzędne. No tak, ale ma znaczenie właśnie drugorzędne, a nie jest tak, że nie ma w ogóle znaczenia. De gustibus non disputandum est. Właściwie nie powinniśmy o kadrze rozmawiać, ale jednak kilka sugestii podsunę, a też przede wszystkim poddam pod dyskusję, dlatego że nie czuję się kompetentny, żeby poruszać wszystko. Jednak pamiętajmy o tym, że osoba, która szkoli, prowadzi takie spotkanie, jest zarówno retorem, jak i operatorem kamery, scenografem i stylistą, prawda? O stylu, czyli o naszym dress codzie mówić nie będziemy. Wszyscy doskonale wiemy, że trzeba się ubrać stosownie do sytuacji, a czy dokonaliśmy właściwego wyboru, to pewnie ocenią inni i przekonamy się. Dobrze, aby ta informacja zwrotna była dla nas korzystna. Natomiast scenografia. Ja, jak zauważyliście, nagrywam filmy na tle biblioteczki. Nie wiem, czy Wam się to podoba, czy nie. Natomiast najważniejsza jest też czasami konsekwencja, ponieważ ja tych filmów nagrałem już dużo i wszystkie nagrywam właśnie w takiej scenografii. Chcę być konsekwentny, to jest moje studio. Mam nadzieję, że mnóstwo tych kolorowych książek nie odciąga Waszej uwagi, a jeżeli mimo wszystko odciąga, to jest dla mnie wyzwanie, że muszę się jeszcze bardziej postarać, żeby moje możliwości prozodyczno-werbalno-niewerbalne podnosić na wyższy poziom. Natomiast nie wiem jak wy, ja nie przepadam za kadrami generowanymi komputerowo, to znaczy za scenografią generowaną komputerowo. I wprawdzie to już nie są te czasy co kiedyś, że ta scenografia była ewidentnie sztuczna i prowadzący, kiedy się ruszał, pływał, prawda? Jego krawędzie były takie falująco pływające, dlatego że to jeszcze nie było na tak wysokim poziomie technologicznym. Dziś jest z tym zdecydowanie lepiej, ale ja wciąż potrafię odróżnić scenografię generowaną sztucznie od prawdziwej scenografii i jak widzę scenografię sztuczną, komputerową, to mam takie podejrzenie, że albo prowadzącemu nie chciało się czegoś przygotować, albo chciał coś ukryć, no bo jedno łączy się z drugim, prawda? Nie znalazł właściwego kadru, nie chciał usuwać jakichś sprzętów, których nie chciał pokazać, czyli krótko mówiąc, nie włożył żadnego wysiłku w spotkanie ze mną. W to, żebym ja się nie tylko dobrze czuł z tym, co on mówi, ale żeby mi to wszystko też ładnie wyglądało w obrazku. To powinno być oczywiście schludne, nie biała ściana, bo nawet jak się łączymy online ze specjalistami z zakresu medycyny typu psychiatrzy, czy jak się łączymy z psychologami, no to oni też nie są na takim ultra białym po prostu tle, bo to naprawdę źle wygląda. Coś schludnego, coś, co jakoś bardzo nie rzuca się w oczy, po prostu nie odciąga uwagi i tyle. Natomiast jeśli chodzi już o samego prowadzącego, no to doskonale wiemy, że jak prowadzący pokazuje coś, udostępnia ekran i pochyla głowę i ta głowa jest co chwila gigantyczna w kadrze, prawda? No to nie jest najszczęśliwsze. Jeżeli prowadzący jest bardzo, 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 bardzo daleko i też ginie w scenografii, no to również nie mamy z nim dobrego kontaktu. To znaczy wtedy nie ma kontaktu, a to, no to jest po prostu takie mało profesjonalne, prawda? Wystarczy o tym pomyśleć, żeby tego nie robić, nie trzeba się tego jakoś specjalnie uczyć, a już jest lepiej i wygląda to profesjonalnie, jeżeli ta głowa się nie pcha w ekran i jeżeli nie widzimy, czy ta głowa uczesała się, czy nie. Krótko mówiąc, tyle, dlatego że tak jak powiadam, sami przecież mamy gust i sami jesteśmy w stanie przeanalizować to, jak obrazek, w którym się pojawiamy, ma wyglądać. Ale na te drobnostki chciałem uwagę Waszą również zwrócić. Wszystko, co pomaga, by się skuteczniej zaprezentować online, jest w cenie. I tyle. Mam nadzieję, że moje spostrzeżenia, jak powiedziałem, bo to wynika nie tylko z doświadczenia, ale i ze spostrzeżeń, dlatego że ja też bywam po drugiej stronie, ja też jestem słuchaczem takich osób, które się prezentują online, że coś z tego przyda się Wam. No i oczywiście zapraszam do samodoskonalenia. A jeżeli macie ochotę się doskonalić wspólnie, to jestem dostępny. Zapraszam również do kontaktu i życzę owocnej pracy. Do zobaczenia w sieci.